Państwo uważają, ile kroków powinno się dziennie przejść tak, żeby to było zdrowo? I lećmy sobie, szukajmy minimum. Minimum. Okej, różne propozycje. No więc proszę Państwa, ale jest jakaś super propozycja, padła, bardzo mi się podobająca. Pan Jacek <clears throat> trafił idealnie. Proszę Państwa, jest taki faktycznie pogląd o tych 10 tysiącach kroków. Proszę Państwa, ten pogląd o 10 tysiącach kroków wziął się z reklamy krokomierza, który w 1964 roku wypuściła japońska firma o nazwie Yamasa. Wypuścili to z okazji jakichś igrzysk olimpijskich. I ta reklama no, była tak skuteczna, że my do dzisiaj wręcz uważamy, że to trzeba te 10 tysięcy kroków przejść. Proszę Państwa, dobra wiadomość jest taka, że to nie musi być 10 tysięcy kroków. Chodzić codziennie by się przydało, natomiast te 10 tysięcy to jest dość sporo, <clears throat> mało kto jest w stanie tyle dać radę, ale uwaga, wcale nie 10 tysięcy. I tu chcę Państwu pokazać dwie prace naukowe amerykańskiego zespołu, niedawne, jedna sprzed chyba miesiąca najdalej, druga sprzed kilku miesięcy, w których oceniano różne grupy. W pierwszej pracy, proszę Państwa, sprawdzono u 2000 osób, które były obserwowane przez 11 lat i zadawali sobie naukowcy pytanie, ileż to kroków trzeba przejść, żeby uzyskać jakieś korzyści zdrowotne. Wow, pani Sylwio, 12 tysięcy codziennie, <clears throat> gratuluję. <clears throat> Ja robię kilka razy w tygodniu 10 tysięcy i wcale nie uważam, że to jest łatwe. Dobrze, proszę Państwa, co się okazało? Okazało się, że ci, którzy robili 7 tysięcy kroków, uzyskiwali w ciągu 11 lat o połowę albo nawet więcej niż połowę mniejszą śmiertelność, czyli rzadziej umierali, o połowę rzadziej. Czyli już to wskazywało, że te 7 tysięcy kroków to być może wystarczy. Okazuje się, że to starczy. W kolejnym badaniu ten sam zespół autorów przeanalizował 15 takich prac naukowych, tym razem już nie 2000 osób, tylko prawie 50 tysięcy osób. Ja sobie tutaj tylko zrobię, zmienię wskaźnik na rysowanie.
Obserwowano ich krócej przez 7 lat, ale okazało się, że żeby podobnej jakości korzyści uzyskać, czyli zmniejszoną umieralność, no to uwaga, młode osoby musiały robić 8 tysięcy, natomiast osoby po 60 roku życia wystarczyło 6 tysięcy kroków. No i ponieważ to jest potężna ilość danych zebrana od 47 tysięcy osób z różnych kontynentów w ogóle, no to wydaje się, że te 6-8 tysięcy to jest taka cezura, to jest taka liczba graniczna, zwłaszcza że, i to jest niesamowite, proszę Państwa, że z analiz wyszło, że jeżeli robimy tych kroków więcej, to to już dalszych korzyści nie przynosi. Naszym celem jest zrobienie codziennie tych kilku tysięcy, wcale niekoniecznie 10. Im jesteśmy starsi, tym mniej wystarczy robić. Natomiast nie trzeba być przerażonym tymi 10 tysiącami. No, 17 tysięcy, pani Joanna, to już szacun wielki. Natomiast też, co jest ważne, też nie chodzi o to, żeby <clears throat> te 6 czy 8 tysięcy kroków zrobić wolno. Tutaj ten wysiłek musi być taki pełen wigoru. Trzeba by je zrobić idealnie w czasie między 30 a 60 minut, czyli trzeba dość, dość szybko iść. Proszę Państwa, to jest ważne dlatego, że po pierwsze mięśnie zaczynają zanikać po 40 roku życia, a mięśnie są aktywne metabolicznie i mniejsza masa mięśniowa oznacza większe ryzyko, no, chociażby zaburzeń metabolizmu, które mogą mieć związek z cukrzycą czy chorobą wieńcową. Ten wysiłek fizyczny jest istotny dla zdrowia kości, jest istotny dla zdrowia tak naprawdę wszystkich narządów, łącznie z mózgiem. Podczas wysiłku się wydzielają czynniki, które odpowiadają za rozrost wypustek nerwowych, co może mieć przełożenie na przykład chociażby na przebieg depresji czy zaburzeń lękowych. Jedną rzecz chcę tylko powiedzieć, proszę pamiętać, że to nie jest tak, że ten wysiłek to jest absolutnie uniwersalna zasada. Osoby ciężko schorowane muszą dawkę wysiłku mieć uzgodnioną z lekarzem lub fizjoterapeutą, najlepiej z jednym i z drugim w porozumieniu, a już w ostrej fazie chorób, na przykład w ostrej fazie infekcji, no to taki intensywny wysiłek absolutnie wskazany nie jest. Trzeba wiedzieć, proszę Państwa, kiedy odpoczywać i trzeba sobie na ten odpoczynek też pozwolić. Mówię, zwłaszcza takim klasycznym przykładem jest ostra faza infekcji, gdzie ja akurat uważam, że trzeba wtedy wiedzieć, że trzeba leżeć, nie usiłować chodzić.